Nowa formuła rozmowy opierająca się na doświadczeniach zarówno pozytywnych oraz negatywnych.
Paulina i jestem współwłaścicielką Spod Igły i Nitki. W zeszłym roku nasz obrót był na poziomie osiemnastu milionów, w tym roku już celujemy, żeby przebić te dwadzieścia.
Daniel, prowadzę markę Woodcarver, trzysta pięćdziesiąt do czterysta tysięcy obrotu miesięcznie.
Marcin, komfortowe meble. Obrót można założyć około trzy i pół miliona złotych miesięcznie.
Tutaj jestem trochę w opozycji, Oskar, do ciebie.
To był też etap, gdzie stwierdziłem, że dobra, robię dwa kroki w tył, żeby móc wziąć większy, większy rozbieg.
Naturalnie jest ciężko przyznawać się do błędów, to jest naturalna rzecz.
W dużej mierze opierałem to na kofeinie, na nikotynie.
Wolniej znaczy płynniej, płynniej znaczy szybciej.
U nas ewidentnie ciągle skalujemy, jeszcze nie mamy tutaj sufitu.
Od Amazona dostałem lewy sierpowy i jestem na etapie odblokowywania konta.
Mhm.
<laughs>
Współczuję.
My niestety idziemy w te rabaty.
No ja tak całkowicie inaczej do tego podchodzę.
Tym niemniej to bardzo dobra odpowiedź, bo teraz chciałem, żebyśmy weszli sobie trochę głębiej.